Ej, widzowie, trochę nam się pozmieniało na naszej wyspie, na pojedynczych losowych blokach. Zobaczcie tylko, jak ten świat wygląda. Wszędzie są randomowe bloki, a tutaj jest na przykład spawner creeperów, ale my mamy fajną wysepkę i mamy na przykład villagera z naprawą za 12 szmaragdów, więc naprawdę fajnie. Tutaj urosło mi troszeczkę zboża, jak sami widzicie, jest go całkiem sporo. Do tego wszystkiego rozmnożyłem pomiędzy odcinkami krowy i teraz tych krówek już też jest nawet całkiem sporo, przez to zdobyłem level, ale zdobyłem przede wszystkim dużo dyń i dużo pszenicy, którą możemy wymienić za emeraldy, ale ten odcinek będzie polegał na czymś innym. Oczywiście villagerów i tak dalej robić będę dalej, no bo spójrzcie tylko na to. Tutaj postawiłem wiele kompostowników, postawiłem wiele pulpitów, bo szukamy villagera, u którego będziemy mogli sprzedawać dynię, bo jednego mieliśmy, ale trochę mu się chyba umarło. Nieważne, nieważne, ja nic nie mówiłem, tak czy inaczej patrzymy. O, idealnie, rolnik praktykant, u niego można sprzedawać dynię, a to są darmowe emeraldy. Zaraz być może będzie dało się też robić melony u niego na sprzedaż, tak! Więc oglądajcie ten odcinek do końca, bo sami widzicie, że jest ciekawie. Dzisiaj będę musiał wziąć diamentowy kilof i będę musiał wykopać takie klocki obsa, dlatego że musimy sprawdzić, czy na tym świecie z losowymi blokami Nether wygląda jak normalny Nether, czy tam też są losowe bloki. Wiemy, że w Minecrafcie jeden blok, wiecie, tej naszej serii, co mieliśmy na kanale Abra Games i swoją drogą, ona niedługo wróci, ja nic nie mówię więcej, to tam, słuchajcie, Nether był totalnie normalny, mimo że świat polegał na tym, że jest tylko jeden blok. Pytanie, jak tutaj będzie? Tego naprawdę nie wiem, ale właśnie sobie dzisiaj to sprawdzi. Czemu to nie urosło? Nie wiem, naprawdę nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale musimy też ścinać drzewa, dlatego że z drzew robimy drewno, z drewna robimy patyki i robimy potem emeraldy, więc to jest bardzo, bardzo git. No i na pewno trzeba się też zająć naszym domkiem, bo tak, tutaj wpakowałem łóżeczka, ale mamy już level nawet 30 na naszym enchanting. Czemu jest 22? No nie gadaj, że jak pokrywa to śnieg, to biblioteczki nie działają. No nie gadaj! Ej, to jest, jeżeli to zadziała, no co ty? Nie, ja coś zepsułem. A może tutaj ten śnieg blokuje? Jeżeli tak, to to jest ewentualnie, znaczy ewidentnie najciekawsza rzecz do mitów. Tak! To działałoby do jakiegoś Mythbustera w Minecrafcie, że śnieg blokuje enchant. Dobra, na pewno to drewno, jakie tutaj mam, przerobię sobie teraz właśnie na patyczki i sprzedamy sobie u tego typeczka, więc ciach, zawsze jakieś emeraldy wpadają. Patrzcie, mamy 21 emeraldów. Ja oczywiście dalej poluję na to, aby u jednego z bibliotekarzy zdobyć enchant, czyli powolne spadanie. Wiecie, tutaj my skaczemy po tych blokach, szukamy skrzyneczek, więc fajnie byłoby po prostu od upadku nie dostawać zbyt dużej ilości obrażeń. Wszyscy kumają? Wszyscy kumają. Okej, biorę ten kilof ze sobą diamentowy, ale troszeczkę się cykam, że stracę resztę rzeczy, więc wiecie co, same budki sobie zostawię, odłożę dynię, no dobra, bloczki to akurat ze sobą zabiorę i zabiorę ze sobą jedno wiaderko, żeby zabrać też wodę, bo tutaj mamy nieskończone źródełko wody. O, w tym, ty, tutaj, tutaj, o, w tym oto miejscu. I kto nie subuje tego kanału z dzwonem, ten jest strasznym lamusem. Ha, ha, Dobra, robimy teraz tak, patrzcie, bierzemy to i wykopujemy to. Potrzebujemy na portal 10 klocków obsa, ale można by też pozbierać lawę i zalać lawę wodą, co też jest chyba nie najgorszym rozwiązaniem, ale wydaje mi się, że my mamy tutaj na tyle dużo bloczków obsydianu, że chyba raczej sobie będziemy to skopywać. A, i gdyby ktoś pytał, czemu kopię biblioteczki, to dlatego, że będę też w tym odcinku robił villagera, bibliotekarza, u którego mogę sprzedawać biblioteczki za emeraldy, znaczy książki za emeraldy, rozumiecie na pewno, co mam tutaj na myśli. Dobra, tutaj jest kolejny bloczek obsa, więc oczywiście się tutaj wbijam, jazda. Ej, tak, raczej nie będziemy tutaj zbierać lawy. Patrzcie, już dosłownie za 5 sekund będziemy mieli 3 klocki obsa, więc idzie to naprawdę dość w sensownym tempie, widzowie. Dla widza to sprawdzamy, czy faktycznie tu będzie nether dla widza to. Dobra, postaw to. Adios, adios, bara, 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 pa, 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 pa. Dawaj, dawaj, wykopuj to! Mordo, musisz to wykopać. Dobra, ej, sobie chyba troszeczkę zjem, bo już trochę mam przypałową sytuację. Dobra, tam są kolejne klocki obsa, ale one są dość Dobra, skaczemy, bo tu jest jeszcze... Nie! O! A to ci heca! Okej. Ej, motyka i to wszystko się przyda. Ej, spoko, to jakby całkiem fajnie, że trafiliśmy na tą skrzynkę, bo wiecie, my zbieramy wszystkie skrzynki, ale ja nie wiedziałem, że to jest skrzynka. <laughs> Serio, trochę XDBK tutaj zrobiłem, ale spoko, dobra. Wbiję się tutaj po ten klocek, słuchajcie, opsigo. Papa, dobra, okej. Ej, nie, trochę mnie przestraszył. Trochę mnie ten ziomek przestraszył, naprawdę, bo ja tutaj się jednak boję tych mobków. Serio, te mobki tutaj potrafią mnie rozwalić. Jeżeli oglądaliście wczorajszy odcinek, to wiecie, że zginąłem nawet nie raz, a dwa razy, z czego właśnie jeden był spowodowany szkieletem, więc tak trochę nie za fajnie było. Naprawdę, to nie była najciekawsza po prostu rzecz na moim świecie minecraftowym, jaką przeżyłem, kumacie, no nie? Dobra, teraz tak, zabieram tą wodę. Okej, czy tu jest dalej ten szkielet? Nie, no mam nadzieję, że już go w tym momencie nie ma. Dobra, to wykopujemy, słuchajcie, będziemy zaraz w połowie drogi. Będziemy mieli piąty klocek obsydianu. Obsydianu, widzowie, robimy obsydian i będę musiał, a jeszcze krzesiwo będę musiał zrobić. Uhuhu. Dobra, ej, bierzemy to, bierzemy chyba od razu tego kloca. No, słuchajcie, chyba sobie zgarniemy od razu tego kloca. Dobra, skaczę tutaj! Okej, let's go, lapi. Coś do mnie strzela. Ej, tak mi się wydawało, że coś do mnie strzela. Ej, naprawdę, ja się tak boję już tych szkieletów, że to jest masakration. Ej, w ogóle my w tym momencie jesteśmy chyba najniżej, jak ja w ogóle byłem na tym świecie, więc dawajcie, możemy sobie zejść jeszcze niżej i poszukać sobie poza obsydianem. O, tu był obsydian, kurde, dobra, czekajcie, podbuduję się tą wodą. To jeszcze chciałem powiedzieć, że możemy skrzyneczek tutaj nakopać, tak. I słuchajcie, to na pewno będę musiał zrobić. To na bank, słuchajcie, zaraz zrobię. Wykopię sobie tylko te dwa klocki obsa. O, i od razu żwir. Perfekcyjnie, słuchajcie, perfekcyjnie. Zapytacie się, po co mi żwir? No nie, no wiecie, krzesiwo. To krzesiwo, słuchajcie, robi robotę, więc tak, zabieram sobie żwir i będę żwir rozwalał tak długo, dopóki nie wypadnie mi po prostu flint, czyli to krzesiwo, ale zarazem mam w tym momencie, słuchajcie, siódmy bloczek obsa za 3, 2, 1, go! Dobra, i tutaj patrzcie, będzie ósmy.
Aha, on mi się nie zebrał. No to może chociaż ten się zbierze. Przynajmniej byłoby całkiem dobrze, gdyby on mi się zebrał. Dobra, ten przynajmniej mi się zebrał. No to co, skoczymy sobie tutaj gdzieś dalej. Okej, w poszukiwaniu obsa, słuchajcie. W poszukiwaniu obsa to moglibyśmy sobie pójść tam. Dokładnie tak. Moglibyśmy sobie bezproblemowo się wbić właśnie tutaj. Dobra, skoczę sobie tutaj. Teraz skoczę sobie tutaj. Co to jest za spawner? To jest spawner Endermanów? Ej, spawner Endermanów totalnie nam się przydaje, to cały czas powtarzam, ale Enderperły będziemy potrzebować, żeby pójść do Endu. Pisaliście mi, za co dziękuję, bo czytam wszystkie komentarze, że możemy też kupić Enderperły u villagera. No i jakby to też jest dobry pomysł, ale akurat kurczę, no od Endermana z takiego spawnera to byłoby ciekawe. Dobra, wbijam się po kolejnego obsa, ale słuchajcie, teraz tak, pierwsza zasada to nie zginąć. Jestem na wysokości 130 kratek, więc jestem w połowie wysokości, bo powiecie, 130 kratek to wysoko, ale wiecie, my startowaliśmy z wysokości 256. A tutaj widzę też, słuchajcie, skrzyneczkę i to jest na pewno najniższa skrzyneczka, z jaką miałem do tej pory do czynienia, więc bardzo chętnie zobaczę faktycznie, co ona tutaj, słuchajcie, nam zaoferuje. Dobra, tutaj oczywiście wbijam się do wody i teraz tak, skoczę sobie tutaj, teraz tak, skoczę sobie tutaj, o, ciach, teraz sobie skaczę tutaj, ciach. O, jajo przyzywające świnie, gasta! Ej! Ej! Gast to mi się totalnie przyda, żeby mieć łzę gasta. O kurde, czy to na kryształ endu, czy to, słuchajcie, na potkę, na regenerację, jak znalazł, nice! Tylko wiecie, gaz może nam też sporo rozwalić, więc trzeba uważać. Dobra, wykupuję 10. klocek obsydianu, 10. potrzebny nam klocek obsydianu, idealnie na portal i patrzę, gdzie jestem, na wysokości 93 krateczki, w tym momencie na wysokości 89. I czy są tutaj jeszcze jakieś skrzyneczki? No tak, tam na dole już kończy nam się świat, ale to jest dość ciekawe, bo mam wrażenie, że tutaj na dole, słuchajcie, nie ma w ogóle skrzynek. Patrzę, ja naprawdę patrzę przez praktycznie cały przekrój tej mapeczki i serio tutaj skrzyneczek jakoś nie za bardzo widzę, no ej, nie wiem, od czego to jest zależne. No teraz to już w ogóle płynę do góry i patrzcie, mogę obserwować absolutnie wszystko i naprawdę tutaj skrzynek w ogóle nie ma. Pytanie, czy serio to jest zależne od wysokości, bo może jest tak, że twórcy gry, znaczy twórcy tej mapki stworzyli te skrzynki tylko na górze, tam gdzie biegają gracze. Ale dobra, widzowie, mam skrzyneczkę i okej, spoko. Ej, jajo przyzywające kurę. Przecież jak ja to zhandluję Bobo, to on się posika. My już mamy jedną kurę u nas na wyspie, o ile jej nie uśmierciłem. Więc przecież Bobo mi odda wszystkie swoje diaksy i wszystko, co... Znaczy niby my mamy wspólne teraz rzeczy, ale rozumiecie, mogę podtrzymać to jajo kury przez na przykład tydzień i za tydzień mu to sprzedać. Dobra, udało mi się, słuchajcie, wrócić, ale w tym momencie musimy iść spać. Ewidentnie. Przesypianie nocy. Wstań z łóżka, prohibido. Nie można, nie można, nie można wstawać z łóżka. Musimy tutaj przeżyć. Dobra, Mamy rybika cukrowego i co on mi robi? No nic mi on nie robi, słuchajcie, on mi niestety nic tutaj nie pomoże, ale mamy też gasta, mamy też właśnie kurę, no i świnie, to akurat świnie mogę sobie tutaj postawić, bo my mamy w tym momencie dwie świnie, teraz już mamy trzy świnie. Sadzonki drzew to też mogę sobie tutaj poustawiać, bo zawsze spoko, żeby nam troszeczkę, wiecie, tego wyrosło i żebyśmy to sprzedawali. Ale teraz wezmę żwir i słuchajcie, muszę go rozwalać tak długo, dopóki nie wypadnie mi krzesiwo, o którym już teraz wspominałem. Ostatnio jak robiłem, potrzebowałem dwóch krzesiw, żeby zrobić to, tak, żeby zrobić ten fletching table, czyli stół łuczarski, to wypadło mi to od razu, a w tym momencie widzę, że trochę się z tym męczymy, ale w końcu za którymś razem to krzesiwo tutaj wyleci i postawimy pierwszy portal do Netheru, widzowie! Widzowie, rozumiecie, jakie to są emocje? To są emocje, jakbym był na grzybobraniu, jakbym znalazł potężnego, kilogramowego borowika prawdziwego, fantastyczny okaz grzyba. Dobrze, dajcie mi, no dajcie mi to krzesiwo, no bo nie wytrzymię, no. Przecież ja już postawiłem to z 15. Ej, a może nie da się w ogóle łapką? No, oczywiście, że się da. Dobra, to idziemy po... Lazo? Co tu się... No ja mam lawę, ale przecież ona była... Dobra, może nie była jednak przykryta. Ja cię kręcę. Ej, dobra, skopać to szybko, żeby choć trochę drewna odzyskać. Ja nie wierzę, no. Miałem fajne drzewo, już nie mam fajnego drzewa. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie zeszło. W naturze nic nie ginie. Stawiamy kolejne, a to sobie po prostu przerobimy na patyki i zrobimy sobie za to szmaragdy. Dobra, mordo, masz to i sobie kup coś ładnego. 24 to za mało, okej? Ale żeliwo, żeliwo, żelazo. Dobra, daj mi tutaj żelazo. Mamy tutaj jedno żelazo, więc całkiem spoko. I w tym momencie robimy zapalarę, zapalarę, krzesiwo, tak, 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 tak. A gdzie my zrobimy portal? Ej, ogólnie spoko by było zrobić, wiecie co, portal tutaj, tylko czy to będzie symetrycznie wyglądało, jakbyśmy my go tutaj postawili? No, nie mamy aż takiego miejsca, kurczę, ale i tak to zrobimy. Dobra, musimy tutaj wymienić, słuchajcie, ściany. Ściany idą do wymiany, bardzo mi przykro w tym momencie, musimy to wywalić i normalnie będzie dziura, będzie dziura tutaj w naszym budyneczku. Dobra, czyli tak, robimy tak, robimy tak, tutaj tak, robimy tak, robimy tak, teraz robimy siup, pup, pup, super, łuper, duper. Okej, i mamy, słuchajcie, uwaga, za 3, 2, 1, pum! Portal do Netheru. Pytanie, co on, słuchajcie, nam tam pokaże. Czy ja mam tu w ogóle coś do stracenia cennego, no tego gasta ewentualnie? Ale teraz to już gasta będziemy mieli w Netherze. Dobra, słuchajcie, widzowie, wchodzę za 3, 2, 1 i okej, poszło. Jak coś stracę, to stracę. Nie mam żarcia, więc trochę lipa. Okej. Okej. To jest normalny Nether. No to pierwsze co robię, to to zbieram. To przecież będzie dla mnie lepsze niż drabinki. Ej, kurde, mamy normalny nether tutaj. Żadne pojedyncze bloki tutaj, żadne te losowe bloki nie są. Nie, nie, nie. Jesteśmy na biomie Crimson Forest, to jest akurat dość niebezpieczny biom, bo tutaj właśnie, o, są takie rzeczy. I hogliny, i pigliny, i inne duper szmity. Ale tu jest bardzo dużo drewna, słuchajcie. I stąd mógłbym teraz czerpać drewno. Już nawet nie tyle na budowę, bo to też spoko, żeby sobie z tego pobudować, ale stąd mogę robić sobie patyki. Patrzcie, ja sobie tutaj posiedzę, ej, umówmy się, że ja posiedzę tutaj pół minuty.
Pół minuty spędzę na kopaniu tego drewna i zobaczymy, słuchajcie, ile ja potem za to zrobię emeraldów. Plus, oczywiście, tutaj jest kwarc. Kwarc sprawia, że mogę wbić sobie bardzo łatwiutko level. Oj, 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 tam jest ten typ, nie chcę się z nim klepać, nie mam jedzenia w tym momencie, nie chcę się z nim klepać, serio. No ale dobra, wykopmy, słuchajcie, to drzewo. Wykopmy sobie też tutaj to jedno drzewo. O, i to jest lampionik, on jest ładny. Dawajcie, zabieramy go, słuchajcie, ze sobą. Tylko problem jest taki, że my gramy na wersji 1.19.2 i tutaj na tej wersji, słuchajcie, no wszystko jest ciemne. Zauważcie, że wszystko jest takie jakieś dziwne, ciemne i tak dalej, i tak dalej. Dobra, czy ja mogę tutaj bezpiecznie, słuchajcie, przejść, bo wiem, że tutaj jest ten typo. Dobra, wejdę sobie, słuchajcie. On chyba mnie nie widzi, on chyba mnie nie widzi. O kurde, chyba mnie zauważył, ale dobra, wracam sobie tutaj. A gdzie ja jestem? I czemu jestem na wysokości 100 kratek? Co? Ej, dobra, słuchajcie, to mamy trochę tarapaty, bo jakby ja trochę nie rozumiem. Ej, jeżeli chodzenie do Netheru ma wyglądać w ten sposób, że ja mam wracać potem 100 ileś kratek do... Jezu, no nie. Ej, ale dlaczego tak się stworzył ten portal? Przecież mieliśmy... No kurde, leć do góry, lamusie. Można to zrobić, słuchajcie, albo jakimiś drabinkami, albo coś, ale przede wszystkim to nie powinno tak działać. Dlaczego to się tak, słuchajcie, zbagowało? To ja naprawdę nie wiem. Ja też nie wiem, jak ja wrócę. Dobra, o, tam jest w ogóle skrzynia. To dawajcie, ogarniemy akurat tą skrzynię. Skoro już jesteśmy w pobliżu jakiejś skrzynki, to dawajcie, obczajmy ją sobie tutaj ładnie, pięknie. Tam jest w ogóle druga nad nami. To chwila, chwila, chwila. Zrobimy tak. O, ocelot i siekierka żelazna i kolejny gast. Nice. Tam jest jeszcze jedna. To czekajcie, pójdziemy sobie po nią, tylko że ja nie mam żarcia. Ja, słuchajcie, teraz nie mam żarcia i to nie są żarty. Jakby wiecie, to jest naprawdę mega przypałowa akcja w tym momencie. Jakoś ja muszę tutaj przeżyć. Dobra, gdzie jest ta skrzynia? Tu jest ta skrzynia. Okej, dobra, zrobię sobie tak. Ładne przejście sobie zrobię. Wiecie, ja nawet nie wiem, czy ja jestem na dobrych koordynatach w tym momencie. Okej, wędka, buty jeszcze kolczane, jakieś płomyki, wilki, ty, dużo rzeczy, dużo rzeczy, dużo rzeczy. Dobra, czekajcie, wywalę sobie tę skrzynię, to sobie też rozwalę teraz. I lecę w takim razie do góry, bo tutaj jest kolejna skrzynia. Czy ja ją właśnie zbierałem? Ej, nie wiem w sumie, czy ją akurat zbierałem. Chyba nie, ale na pewno bardzo chętnie ją w takim razie zbiorę. Uwaga, uwaga, podchodzimy do niej. Uwaga, uwaga i... Okej, szlam. Szlam też się na pewno przyda, to sobie wywalę. Proch i sadzonka tropikalna. Bardzo dużo dębowych desek, więc to jest fajne. Proch sobie weźmiemy zamiast tego, a to sobie weźmiemy zamiast tego. Dobra, i co? Lecimy w takim razie wyżej. Która woda prowadzi, słuchajcie, najwyżej? Tamta woda prowadzi najwyżej, więc muszę jakoś do niej doskoczyć w takim razie. Nie ma innej opcji. Dobra, lecę. Ej, dobra, słuchajcie, jestem już w tym momencie na samej górze i mamy tarapaty, bo ja nie wiem totalnie, gdzie jestem. Muszę być gdzieś naprawdę potężnie daleko. A nie, ej, tam są jakieś deski, ale naprawdę jestem daleko, skoro na samej górze jest skrzyneczka, której ja wcześniej nie brałem, słuchajcie, to nie są randomowe rzeczy, serio, totalnie muszę być gdzieś daleko. Dobra, ten kilof akurat sobie zostawię, ale klatę sobie wezmę zamiast tego i w takim razie, słuchajcie, przeskakuję sobie dalej. No, skoro tam są deseczki, to podejrzewam, że gdzieś tam jest nasze miejsce do życia. To jest kolejna skrzynia, ej, to jestem naprawdę gdzieś jakieś straszne, duże kilometry chyba od naszego miejsca zamieszkania.
Cegła? Okej. Ja nie wierzę, słuchajcie, to była jakaś masakra, ledwo mi w ogóle głodu starczyło, ale serio, ten portal to jest jakaś pomyłka. Ja w ogóle chyba teraz żarcia nie mam, więc czekajcie, dołożymy coś tutaj, żeby to się przepalało. Już nawet niech deskami się przepala, ale serio, jaka to jest masakra, że to było tak daleko. Czy tak czy inaczej, czekajcie, chciałem sobie zobaczyć, ile z tego zrobimy patyków, bo to jest teraz dość ważna dla nas informacja, więc czekajcie, wywalę sobie to, zrobię sobie teraz to, zrobię sobie teraz to i dobra, zobaczmy, ile za to wleci nam emeraldów. Teraz w tym momencie, czekajcie, zrobimy tak, zrobimy sobie tak, tutaj, no to czekajcie, wyrzucę tak, okej, one się zbierają, bo nie mam miejsca w ekwipunku, no nie, ale okej, dobra, nie gadaj, że mu wyrzuciłem. Nie, proszę, nie. Okej, dobra, mam 7 emeraldów, mam 7 emeraldów, więc to jest całkiem sporo. Ej, serio, akurat jeżeli chodzi o drewno, to to jest bardzo, bardzo dobry pomysł, żeby chodzić tam po drewno. Dobra, czekajcie, odłożę sobie to, odłożę sobie to, odłożę sobie tutaj także to. A, no i te drabinki chciałem przerobić, bo te drabinki... Aha, tylko że nie mam sufitu. Dobra, łatwiutko, teraz już mam suficik, więc wszyscy powinni być zadowoleni. Dobra, czyli tak, zjeżdżam sobie tutaj, robię sobie tutaj i teraz tak, psuję tą drabinkę, okej, stawiam to i teraz sobie psuję to i to powinno sobie dorosnąć samo, a ja sobie pójdę spać. Wezmę sobie jeszcze tego kurczaka pieczonego, bo go też dobrze byłoby ogarnąć jakoś, patrzę. Wezmę sobie to, teraz sobie zjem to. Ej, ale naprawdę masakra, totalna masakra, serio, ten portal strasznie dziwna, zbagowana sprawa, tak czy inaczej. Ej, bo ja mam dynię, ja miałem przecież dynię sprzedawać. Ej, ja miałem tutaj więcej tych dyni, no właśnie, 59 dyni, tu jeszcze pszenicy dużo mam. Ej, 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 dlaczego ja tego nie sprzedaję? A dlaczego ja nie mam z tego tytułu emeraldów? Halo, halo, nie możemy tak robić, bo tu się sporo tych rzeczy marnuje, nie? Dobra, dawaj to. Okej, są emeraldy. Nie mam więcej po prostu dyń, dobra. Ale ten ziomek powinien mieć teraz nowe rzeczy, nowe itemy u siebie w sklepie. No dobra, takie średnie, szczerze mówiąc, więc raczej bym to olał. Dobra, farmę zboża to też mogę na razie zostawić, bo ja muszę się zająć nie tym ziomeczkiem, tylko słuchajcie, czekajcie, tym miałem się zająć. Okej, chwila, zaraz zobaczę, bo musimy robić im profesję. Tak, on traci profesję, dobra. No to co, robimy to... Oj, oddychanie pod wodą, nie, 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 nie. Powolny upadek. I to nawet, słuchajcie, chyba nie musi być powolny upadek. Uuu, nieskończoność na łuk. Fajne, że nie potrzeba, wiecie, strzał. Tylko jedną strzałę i w nieskończoność możesz jej używać. Chciałem powiedzieć, że to nawet nie musi być ten odporność na upadek, ten powolny upadek 4. Moglibyśmy sobie dwójkę czy trójkę znaleźć i sobie w kilofie, w kowadle to łączyć. Ale rozumiecie, po prostu nam by się to przydało, bo ja serio strasznie dużo HP tracę. Albo villager, u którego mogę sprzedawać ochrona, książeczki. Tylko ja wiem, raczej sprzedawanie książek, nawet chyba na 100%, to jest dopiero od kolejnego levela. O, Fortuna. Ale Fortuna 3 by mi się bardziej przydała niż Fortuna 2. Wiecie jakby co mam na myśli, no nie? Że kiedy już kupi się u niego te pierwsze rzeczy, to potem trzecią lub czwartą na przykład będzie książeczka na sprzedaż. Więc jakby teraz tego nie ogarnę. Dobra, dawaj te rzeczy, dawaj mordo, bo... A, tu jest dzionek. Właśnie chciałem powiedzieć, że nocka idzie.
A jak idzie nocka, to oni potem nie będą chcieli mieć profesji, ale w tym momencie mają, więc chyba jest git. Gitara siema w mojej kuchni. Let's go. Dobra, tutaj pam i uwaga. A, niezniszczalność. Tak, ale ja tak naprawdę nie zużywam tych itemów w tym momencie. Ja dalej potrzebuję tej odporności na upad... Naprawa za 24 to nie, zdecydowanie nie. Ej, dobra, za moment, słuchajcie, zepsuje mi się siekierka i wtedy już nie będę <laughs> mógł nic takiego zrobić, więc mam nadzieję, że ten ziomek się zaraz ogarnie, bo ja to już skopałem 40 kilka razy, więc jakby trochę XD. Nieskończoność za 10 emsów, ej, to jest naprawdę mało, to już jest naprawdę dość dobra cena. Szybkie ładowanie to nie, to tego nie potrzebuję, ale rzecz w tym, że serio, to jest tylko jeden enchant na tym serwerze, który naprawdę potrzebujemy, no chyba że jakaś ochronka, no to tak, czy właśnie to szczęście mogłoby się przydać, ale wiecie, serio, to, że nie będę dostawał obrażeń od spadania, to by było genialne, więc ja właśnie tego potrzebuję, mordo, a moja siekierka w tym momencie ma 3 użycia, stary, no 3 użycia, no zlituj się, ziomek, no zlituj się, no please, no oddychanie, nie. Dobra, i teraz będzie ostatnie, słuchajcie, ostatnie do ochrona przed wybuchem, uwaga. Ostatnie i uwaga! Moc 1. Ale dobra, ja dostałem jeszcze więcej tych patyków, słuchajcie, znaczy desek, bo w tych skrzynkach były, więc sobie zróbmy za to, słuchajcie, te emeraldziki. Dobra, więcej nie mam, ale 13 emsów teraz zarobiliśmy. 13 emsów? Ej, ile my mamy tych emsów? Czekajcie. O kurde, ej, 22 emsy, to już się robi całkiem sporo. Dobra, tutaj stąd zabieram A, no nie wrzuciłem kurczaka do przepalenia. Mam jeszcze blok światło grzybu, więc dam go tutaj, w samym wejściu, żeby nam się tutaj nie respiły żadne głupie moby. I moi drodzy, w takim razie subujcie kanał, dzwoneczkujcie www.abrety i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Napiszcie w komentarzu elo, trzymajcie się, siema!